Podczas pierwszego pikniku parafialnego odbyło się rozstrzygnięcie konkursu fotograficznego o tematyce sakralnej zorganizowanego przez Czarneńskie Centrum Kultury.
Konkurs nosi nazwę Architektura sakralna w obiektywie, a jest to konkurs, który nawiązuje do wielkiej rzeczy, mianowicie do projektu realizowanego przez Gminę Czarne pod nazwą Dziedzictwo i kultura małych ojczyzn w powiecie człuchowskim. Proszę Państwa, jest to projekt inwestycyjny, który miał na celu wyremontowanie, rewitalizację kościołów, o których zaraz tutaj powiem, których kościołów, jakich obiektów sakralnych. I w tym też projekcie Gmina Czarne była jego liderem. Proszę Państwa, jest to projekt inwestycyjny, który rewitalizował i remontował obiekty sakralne, czyli kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Czarnem, kościół pod wezwaniem Świętego Jakuba Apostoła w Człuchowie, kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy w Polnicy, kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Debrznie, kościół pod wezwaniem Andrzeja Boboli w Pietrzykowie, kościół parafialny pod wezwaniem Świętej Anny w Przechlewie, kościół filialny pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Przechlewie, kościół pod wezwaniem Świętego Wawrzyńca w Brzeziu, kościół pod wezwaniem Świętego Marcina w Pieniężnicy, kościół pod wezwaniem Świętego Marcina w Gwieździnie, kościół pod wezwaniem Świętego Franciszka z Asyżu w Olszanowie. Proszę Państwa, te właśnie obiekty sakralne zostały wyremontowane, zrewitalizowane przy pomocy środków unijnych. A dla promocji tej inwestycji ogłosiliśmy właśnie konkurs fotograficzny. Prace wykonane w ramach tego konkursu są po mojej lewej stronie, można je oglądać. Są wykonane w sposób naprawdę na wysokim poziomie artystycznym w dziedzinie fotografii. Rozstrzygnęliśmy przy udziale profesjonalnego jury, a o werdykcie pani Litka.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę Państwu ten werdykt przedstawić. I tak jak pani dyrektor powiedziała, prace zostały wykonane przez 28 autorów. Każdy z autorów miał do wykonania 3 zdjęcia. 3 zdjęcia to minimum. W większości wszyscy autorzy wykonali po 3 zdjęcia.
I tak jak pani dyrektor powiedziała, oceny dokonało profesjonalne jury, w którego skład wchodzi pani Maria Sowisło, dobrze nam znana, bo to jest redaktor naczelny Tygodnika Człuchowskiego. Mniej pewnie nam znany, ale naprawdę człowiek o wszechstronnych zainteresowaniach, a fotografia to jego najważniejsza chyba pasja w życiu, pan Argimir Iwicki. I trzeci juror, pan Aleksander Knitter, również fotograf o bardzo bogatym zacięciu fotograficznym, który ma na swoim koncie wiele licznych konkursów i wiele licznych nagród. A więc jury było profesjonalne i dokonało profesjonalnego wyboru. I tak jak powiedziałam, kategoria najmłodsza, młodzież gimnazjalna i tutaj trzecie miejsce otrzymuje Aleksandra Jackowska. Drugie miejsce w tej kategorii otrzymuje Aleksandra Waligórska.
Pierwsze miejsce zajęła Anna Procak. Następnie wręczono nagrody w kategorii młodzież ponadgimnazjalna.
Trzecie miejsce Maria Kusz.
Gratuluję.
Drugie miejsce Joanna Stryburska.
Dalszych sukcesów i rozwijaj się w tej pasji, którą
Zapraszamy Joasię, jeżeli jest z nami.
Gratuluję serdecznie.
Nie ma Joasi z nami. I przechodzimy... Aha, i oczywiście jeszcze zapomniałabym o najważniejszym miejscu, o pierwszym. <laughs> Przepraszam bardzo, a więc pierwsze miejsce w tej kategorii otrzymuje Łukasz Andrusieczko. Osoby dorosłe. W tej kategorii było aż 16 twórców, proszę Państwa, a więc jurorzy musieli troszkę pomyśleć, poszukać, znaleźć, popatrzeć, żeby nikogo nie skrzywdzić, żeby każde zdjęcie zostało ocenione tak, jak należy. I wierzcie mi, nie było łatwo, ale wyróżnienie w tej kategorii otrzymuje pan Łukasz Małka. Duże brawa.
Gratuluję.
Jeszcze raz, szanowni Państwo, doceniajmy naszych twórców.
Pracuj dalej, może będziesz jeszcze nagrodę miał.
Gratuluję, Łukasz.
Gratuluję, Łukasz.
Trzecie miejsce w kategorii osób pełnoletnich zajął Andrzej Remus.
Drugie miejsce Martyna Patalas. I pierwsze miejsce w kategorii osoby dorosłe pan Tadeusz Przybył.
Serdeczne życzenia.
Zapraszamy bardzo pana Tadeusza.
Gratulacje. Proszę przekazać. Dziękuję bardzo. Serdeczne gratulacje za zajęcie pierwszego miejsca. To jest najważniejszego.
Wszystkim laureatom konkursu serdecznie gratulujemy.